Teraz wrócił mi wioneczek, hej, przetykany złotym, hej, żeby ojciec, matka, tra la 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 la, nie wiedzieli o tym, ucha, ucha, ha. Żeby ojciec, matka, tra la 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 la, nie wiedzieli o tym, ucha, ucha, ha. Ojciec, matka nie wie, hej, ale ludzie wiedzą, hej, że u was za stołem, tra la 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 la, legioniści siedzą, ucha, ucha, ha. Że u was za stołem, tra la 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 la, legioniści siedzą, ucha, ucha, ha. Hulałaś, pijałaś, hej, i grywałaś w karty, hej, myślałaś, dziewczyno, tra la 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 la, że z chłopokiem żarty, ucha, ucha, ha. Myślałaś, dziewczyno, tra la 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 la, że z chłopokiem żarty, ucha, ucha, ha. Ładne mi to żarty, hej, ładne żartowiny, hej, w niedzielę wesele, tra la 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 la, w poniedziałek chrzciny, ucha, ucha, ha. W niedzielę wesele, tra la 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 la, w poniedziałek chrzciny, ucha, ucha, ha.